Panie, oto moje zdanie.
Na początek przypomnijmy, jest sierpień dwa tysiące osiemnastego roku. W miejscowości Szaflary koło Nowego Targu osiemnastoletnia dziewczyna zdająca egzamin na prawo jazdy kategorii B wjeżdża pojazdem egzaminacyjnym na przejazd kolejowo-drogowy, gdzie, na którym to przejeździe ten samochód gaśnie. Dziewczyna sobie nie radzi z uruchomieniem silnika i w wyniku tego zatrzymania samochód egzaminacyjny uderza pociąg. W następstwie tego wypadku dziewczyna ta, osiemnastoletnia młoda dziewczyna, umiera. W roku dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym trzecim egzaminator, który przeprowadzał ten egzamin, zostaje uznany winnym, jest skazany na osiemnaście miesięcy bezwzględnego więzienia, ma zapłacić jakąś nawiązkę. Przez okres chyba pięciu lat nie może wykonywać zawodu egzaminatora ani instruktora nauki jazdy. Dodatkowo ma zakaz prowadzenia pojazdów, nie pamiętam też przez jakiś okres. Przed kilkoma tygodniami ów egzaminator udzielił wywiadu, wywiadu, który w branży szkolenia i egzaminowania był dość mocno komentowany, więc myślę, że jeżeli śledzicie portale o nauce jazdy, o szkoleniu, to gdzieś pewnie z tym, z tym wywiadem się spotkaliście, z echem tego wywiadu, jakieś być może komentarze na temat tego wywiadu mieliście okazję przeczytać. Ja postanowiłem poczekać, aż kurz po tym wszystkim opadnie i będzie można spokojnie, bez emocji nad tym wywiadem, nad tym, co ten egzaminator powiedział, spokojnie się zastanowić.
Dla mnie nie ma tutaj nic do gadania, że winny tego zdarzenia jest ten egzaminator. Zgadzam się w stu procentach z sądem, który orzekł jego winę. Byłem od pierwszego dnia, gdy się o takim, o tym wypadku dowiedziałem, od razu mówiłem wina egzaminatora. Egzaminator po pierwsze nie zadziałał w odpowiednim momencie, aby nie doszło do tego wjazdu na ten, na ten przejazd, a co za tym idzie, do tego niepotrzebnego zatrzymania pojazdu w tym miejscu. Po drugie, nie zadbał on w żaden sposób o to, aby ta dziewczyna bezpiecznie opuściła pojazd. Niestety, ale my jako instruktorzy czy egzaminatorzy jesteśmy niczym kapitan na statku. Z tego statku powinniśmy schodzić jako ostatni. W przypadku, który sobie omawiamy, egzaminator zachował się jak szczur i opuścił ten tonący okręt jako pierwszy. Po prostu uciekł, zostawił tą dziewczynę, a więc to jest jak najbardziej jego wina i temu on jest winien. Po pierwsze, tak jak mówię, nie zadziałał w odpowiednim momencie. Po drugie, nie zadbał o to, aby ona ten samochód egzaminacyjny opuściła w sposób bezpieczny. A można to było naprawdę zrobić na wiele sposobów. Można wydać było bardzo nawet, bym powiedział, takie brutalne polecenie, że ma po prostu z tego samochodu wy odpiąć jej pas, bo ta osoba, która siedzi za <laughs> kierownicą, ona jest tak zestresowana, że ona nie zrobi nic. Oni są jak kamień. Ale to ja, jako instruktor, jako egzaminator, to my mamy obowiązek zachować tą zimną krew. Okej, ale co do, co do samego wywiadu. Myślę, że po tym wywiadzie zarówno zwolennicy teorii, czyli ci, którzy twierdzą jak ja, że ten egzaminator jest winny temu zdarzeniu, jak i wszyscy ci, którzy twierdzili, że nie ponosi on winy, nie powinien odpowiadać, Myślę, że wszyscy okopaliśmy się tak naprawdę na swoich pozycjach i jeszcze bardziej ten wy- wywiad jakby dał nam argumenty ku temu, że w swoich teoriach mamy, mamy rację. Jeżeli chodzi o obrońców tego egzaminatora, to tutaj tak najbardziej chyba stanęła Wordowska Solidarność, która zaraz po tym wywiadzie opublikowała, można powiedzieć, serię artykułów, serię postów w internecie, gdzie podkreślała, że całe to zdarzenie to jest tak naprawdę wina nadzoru nad egzaminem. I powiem szczerze, te posty, te artykuły, absolutnie daleki jestem od tego, aby odejść od winy egzaminatora, ale te artykuły Solidarności dały mi, jak gdyby rzuciły na tą sprawę zupełnie inne światło, z innej perspektywy, dlaczego do tego doszło i jak pewnego rodzaju procedury potrafią spowodować, że to, żeby nie musieć pisać jakichś wyjaśnień, jesteśmy w stanie narazić, a wręcz doprowadzić do czyjejś śmierci. Po pierwsze, brak reakcji egzaminatora. W zamyśle ten egzaminator chciał tą osobę zahamować dopiero za przejazdem. On widział, czuł, że ta dziewczyna na tym stopie się nie zatrzyma, ale wiedząc i mając już doświadczenie w tym, że ludzie piszą skargi, że przecież oni by się zatrzymali, to ten egzaminator czekał. Czekał, aż ona minie ten znak stop, przejedzie przez przejazd i wtedy ją zahamuje za niezatrzymanie się w związku ze znakiem stop. On się bał, że jeżeli zatrzyma ją wcześniej, że ona złoży skargę, że przecież byłaby w stanie jeszcze się zatrzymać Ta skarga, znając życie, byłaby rozpatrzona pozytywnie, co skutkowałoby tym, że egzaminator mógłby tam chyba nie mieć premii, czy i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie mogłaby zostać uznana. <laughs> Poniekąd jestem w stanie ten argument zrozumieć, bo jak się słyszy, za co nadzory tak naprawdę są w stanie unieważnić egzamin i zawierzyć osobie zdającej, to włos się na głowie jeży. Ale mimo wszystko tu do jasnej chory mieliśmy do czynienia z przejazdem kolejowym. Nie wiem, nie pozwoliłbym sobie nigdy, żeby pozwolić w takie niebezpieczne miejsce, jeżeli jeszcze na tamtą chwilę tam nie było widoczności, bo dzisiaj tam jest na yy, doskonała widoczność, tam z tego co się orientuję, to jest wykarczowany kawał lasu, gdzie widoczność mamy super, hiper w każdą stronę. Nie wiem, jak było na tamten moment. No nie ma bata, żebym pozwolił, żeby ktoś mi władował się na przejazd, a ja dopiero za przejazdem nacisnę mu na stopa. Są, myślę, setki innych miejsc, gdzie można było w taki sposób próbować reagować. W miejscach dużo, dużo bezpieczniejszych, aniżeli to. Więc z jednej strony jak najbardziej rozumiem, a z drugiej strony jeszcze bardziej podkreślałoby to w mojej ocenie winę tego egzaminatora. Bo gdybym to, to usłyszał, takie bronienie się, to dla mnie to jest no, wystawienie kogoś na śmierć po to, żebym ja nie dostał skargi. Druga rzecz, egzaminator tłumaczy się, że nie pomógł, bo nie mógł odpalić tego samochodu, bo po jego stronie nie było pedału sprzęgła, a ten samochód jest wyposażony w mechanizm, który, który powoduje to, że po prostu nie odpalimy, nie włączymy silnika, jeżeli nie wciśniemy pedału sprzęgła. To trzeba było, jak już wspomniałem, odpiąć tej dziewczynie pas, nie wiem, wyciągnąć ją chociażby siłą z tego samochodu, czy po prostu użyć bardzo brzydkiego słowa wypier z tego auta.
Konkretnie, brutalnie, bezczelnie. Tymczasem egzaminator po prostu odpiął pas, wysiadł, zostawił dziewczynę na pewną śmierć. Co więcej, powiem szczerze, zadziwiła mnie, zadziwił mnie też sam fakt, że facet zdecydował się na to, żeby tego wywiadu udzielić. Myślę osobiście, że będąc na jego miejscu, raczej starałbym się unikać tego rozgłosu, pokazywania siebie, czy nawet przedstawienia swojej racji, może po jakichś latach. Tymczasem, no, myślę, że to wszystko trochę, z, że w pewien sposób po nim to, to spłynęło, bo sam wywiadu nie oglądałem, nie słuchałem go, ale powiem szczerze, mając te pewnego rodzaju wycinki, na których się, na których się skupi, skupiłem, a to są tylko dwa, dla mnie to musi być naprawdę perfidia, bezczelność ze strony tego, tego człowieka. Człowieka, który jest winien śmierci tej dziewczyny, bo zawalił na po całości, robi z siebie ofiarę i jeszcze niczym celebryta udziela wywiadów. Ja bym się wstydził.